Panie Marszałku, szanowni posłowie, pani minister. Jesteśmy przeciwni temu, co rząd robi. Codziennie nowe niespodzianki. Jak nie nowy podatek, to nowy system do inwigilowania obywateli. Nie zgadzamy się na to, żeby przymusowo instalować ludziom jakieś aplikacje, żeby nakładać na nich obowiązek, żeby wozili to ze sobą. Nie zgadzamy się na zapowiedzi o tym, żeby wszyscy mieli mieć obowiązek posiadania przy sobie na drogach telefonu komórkowego i rozliczania kosztów przez aplikacje i żeby kilkanaście rządowych agencji miało dostęp do tych danych. A jeśli już jesteśmy przy telefonach, to chciałem nadmienić, że ostatnio nasze telefony się rozdzwoniły. Nagle się okazuje, że posłowie PiS mają do nas numery telefonu, każdy jest zainteresowany, żeby rozmawiać z posłami Konfederacji. Więc chciałbym zdeklarować tutaj z mównicy, wyraźnie, żeby było słychać. Posłowie Konfederacji są nie do kupienia. Jeśli pali wam się grunt pod nogami, bo nie potraficie prawidłowo zorganizować wyborów, to przestańcie do nas wydzwaniać i sprawdźcie sami, czy macie większość rządową.